Dzień dobry. Jesteśmy po sobocie, niedzieli wypoczęci. Pogoda, no niekoniecznie, no ale trudno. <laughs> Musimy się przyzwyczaić, że nie zawsze sam kawior, czasem też bywa kaszanka. No, <laughs> ale aż tak źle nie jest, na pewno nie jest, nie pada deszcz, mam nadzieję, bo u mnie nie. Zaczynamy. Stoimy sobie prosto, mamy w lekkim rozkroku. Wydychamy, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, to bardzo ważne, tak, żebyśmy byli dotlenieni w czasie ćwiczeń. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, stoimy prosto, broda leciutko cofnięta, obojczyk podciągnięty do góry, kość ogonowa schowana. Mamy mieć właściwą pozycję, barki opuszczone. <laughs> Tak. I o tym pamiętamy też, żebyśmy się nie garbili, bo to jest katastrofa dla kręgosłupa. Zmiana obciążenia na kręgosłupie jest około 80 kg, jeżeli chodzimy w ten sposób, a jeżeli jesteśmy wyprostowani, więc lepiej pamiętać o tym. No, a teraz zaczynamy od rozgrzewki. Najpierw oczywiście od góry do dołu, czyli szyja, leciutko, najpierw traktujemy ją powoli, ostrożnie, łagodnie rozciągamy sobie mięśnie szyi. Pamiętamy, że ciało to nasz największy przyjaciel, musimy go traktować z miłością i szacunkiem. Raz, dwa, trzy, a teraz na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, wdech i wydech. Jesteśmy dalej wyprostowani, ale się pochylamy. Tak, sprawdzamy, brzuch wciągnięty, palce widoczne. Tak jest, czujemy rozciąganie się mięśni karku. Wdech i wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Leciutko się rozluźniamy. Powietrze nosem, wydech ustami i powoli, powoli głowa do tyłu. Cały czas jesteśmy w jednej pozycji, czyli wyprostowani. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do przodu. Wdech i wydech. Jeszcze raz ręka na głowę, na boczek i leciutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech nosem, wydech ustami. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz głowa w dół. Tak, pamiętamy, że w tych wszystkich Obojczyk, kość ogonowa i barki opuszczone. Te wszystkie sprawy mamy opanowane. Brzuch wciągnięty i patrzymy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Naciągamy sobie leciutko mięśnie karku, rozluźniamy się. Wdech, wydech. Jeszcze raz do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. I barki bardzo łagodnie. Najpierw do tyłu, tak? Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć. Robimy to dokładnie tak, żebyśmy poczuli mięśnie wspomagające barki tutaj góra, tak? Raz, dwa do przodu, trzy, cztery, pięć. Czujemy, jak to wszystko wspaniale pracuje. Piękna konstrukcja to nasze ciało. <laughs> Wdech i wydech. I jeszcze raz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i spokojny wydech. I teraz uruchomimy sobie biodra. Pamiętamy o odcinku lędźwiowym, czyli góra ciała jest nieruchoma, a od pasa w dół się dzieje 3, 4, 5. Wdech i wydech. I teraz druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech i wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się. Wdech, wydech. Powoli rozciągniemy może sobie jeszcze tylną taśmę naszych nóg, czyli jeżeli gdzieś jesteśmy przy jakiejś pionowej ścianie, czyli albo bok szafy, albo ściana, stoimy sobie przy niej, tak? Gdzieś tak 80 cm od niej, mniej więcej. Każdy sobie musi wyczuć, jaka odległość będzie dla niego najlepsza. Kładziemy obydwie dłonie na tej powierzchni, tak? Lekko jesteśmy wyprostowani cały czas. Jedną nogę wysuwamy sobie do przodu, druga zostaje z tyłu, ale pięta jest cała stopa przywarta do podłogi i pochylamy się powoli, wyprostowani w jednej linii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Odpychamy się od ściany.
Nogę dostawiamy do drugiej. Ja sobie troszeczkę przesunę stopy do tyłu, bo jakoś słabo poczułam to. <laughs> Państwo też, każdy sobie tam indywidualnie ustawi odległość od tej pionowej ściany. Wysuwamy drugą nogę do przodu, tak? Jesteśmy wyprostowani i pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj, teraz poczułam mocniej, tak? Głowę staram się jak najbliżej tej pionowej ściany, tak? Pięta z tyłu jest cały czas mocno dobita do podłogi. Czujemy rozciąganie tylnej taśmy. Raz, dwa, trzy. Odpychamy się od ściany. Dostawiamy nogę, która była zgięta. Wdech i wydech. Teraz tą bidulkę rozciągniętą do przodu, tak. A druga teraz będzie pracowała, jest wyprostowana, pięta oparta mocno o podłogę. I przejedziemy się do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy rozciąganie się na drugiej nodze, na taśmie naszej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpychamy się. Wdech i wydech. Lekko się rozluźniamy, tak? Teraz noga, która pracowała, jest w przodzie, druga na macie, z tyłu, <laughs> na podłodze, jest wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech, wdech i wydech. Odpychamy się, rozluźniamy. I ostatni raz. Druga noga do przodu, ta pracująca, a z tyłu zostaje druga, pięta na podłodze i do przodu jedziemy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Moment, zostajemy na tym, z głową mniej więcej na ścianie czy na boku szafy i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągnęliśmy sobie tylną taśmę nóg, a teraz powoli kręgosłup, czyli jedziemy sobie do przodu, ręce mamy bezwładne, tak, one ciągną ciężarem swoim do przodu, a my, ruch wychodzi z biodra, plecy proste, pochylamy się bardzo powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I jeszcze raz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Chwytamy się za łokcie i leciutko raz w jedną stronę na boczek, tak? I Druga strona. I jeszcze raz. Raz i dwa. Taka huśtawka. I jeszcze raz. Raz i dwa. I ostatnia huśtawka. Raz i dwa. Huśtawką rozciągnęliśmy sobie troszeczkę kręgosłup, mięśnie przykręgosłupowe, więc na pewno teraz zauważamy, że możemy niżej dłonie sobie umieścić i tam, gdzie żeśmy dotarli do tego miejsca, chwytamy za ten odcinek nogi, czy to będzie odcinek goleniowy, czy za przegub. Przekręcamy się na boczek. Raz, dwa, trzy. Do przodu. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. I do przodu. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech. I do tego przegubu. Raz, dwa, trzy. Wdech nosem, wydech ustami i do przodu. Raz, dwa, trzy. Wdech nosem, wydech ustami. Druga strona. Hop. I teraz raz, dwa, trzy. Wdech nosem, wydech ustami. Opieramy się o kolana i powoli, powoli podnosimy się, głowa na końcu, tak, żeby krew zdążyła odpłynąć nam z głowy. I teraz kładziemy się. Najpierw wyciągnijmy się w jedną i w drugą stronę. Ręce kładziemy sobie wzdłuż ciała, tak, lekko unosimy głowę i trzepiemy, tak, unosząc głowę, boki naszej maty czy koca i kładziemy się, tak, brzuch napięty. Uwaga, zaczynamy, lekko uniesiona głowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się, lekko się rozluźniamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz, hop do góry i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech, rozluźnienie. I teraz 10 razy, uwaga, głowa do góry i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rozciągamy się w jedną i w drugą stronę.
Podnosimy nogi w ten sposób, żeby one były równoległe łydki do podłogi. Ręce do góry, również wyciągnięte, tak? I teraz odkładamy raz jedną rękę i nogę na dół, tak? Jest to ćwiczenie na koordynację, żeby się nam nie pokręciło, czyli przemiennie noga, ręka. Uwaga! Robimy najpierw powoli, żebyśmy się nie pogubili. Raz, niby proste, ale można się łatwo zgubić. <laughs> I teraz dwa, raz i dwa, prawda, że trzeba pomyśleć troszeczkę. Raz i dwa i szybciej. Raz i dwa. Rozluźniamy się. Wdech, wydech. Przyciągamy sobie jedną nogę do siebie, druga jest wyprostowana. Raz, dwa, jesteśmy prosto. Trzy, cztery, pięć. Zmieniamy nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatnia zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogi mamy stopy na macie. Jedna noga podniesiona. Rozciągnijmy sobie tylną naszą taśmę nóg. A przeważnie albo się siedzi w jednej pozycji, tutaj to mogą powstać jakieś takie przykurczenia. Rozciągamy to. Chwytamy za udo i leciutko do przodu. Raz, dwa, trzy, noga wyprostowana, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech, opuszczamy sobie nogę na matę. Teraz druga noga, hop, pionowo do góry, tak, i leciutko chwytamy za łydkę i leciutko do przodu, tak, noga prosta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech i wydech. Opuszczamy sobie nogę. Wdech nosem, wydech ustami, wracamy do pierwszej nogi, hop, leciutko ją do przodu. Teraz czujemy, że rzeczywiście troszeczkę głębiej można, niżej ją pochylić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moment zostajemy. Wdech, wydech. Opuszczamy nogę. Wdech nosem, wydech ustami. Wracamy do pierwszej, drugiej, to była druga. <laughs> Fajnie, druga z kolei ćwiczyła. Hops, za łydkę.
Wyprostowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Opuszczamy na matę. Wracamy do tej nogi. Ostatni raz i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I wracamy do rozciągania tej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy stopy na matę. Wdech, wydech. Przechodzimy do pozycji na palcach nóg, tak? I przekładamy ręce w boczek, tak? I przekładamy sobie kolana raz na jedną stronę, raz na drugą, a ręką wzmacniamy to położenie boczne naszych kolan, a my patrzymy w międzyczasie na rękę, która jest wyprostowana z drugiej strony, tak? Zaczynamy, uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy obydwie na matę. Teraz druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopy na matę. Wdech, wydech. Pierwsza strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozciągamy się powoli w jedną i w drugą stronę. Powoli na boczek, tak? Pamiętamy, że zawsze bardzo powoli z pozycji takiej leżącej przechodzimy. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Wdech i spokojny wydech. I wdech i spokojny wydech. Oddychamy. Połóżmy sobie jeszcze jedną rękę na boczek, tak, maty i ręka druga do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. Rozluźnijmy sobie jeszcze kręgosłup, pochylając się do przodu.
Lekko siadamy na kościach kulszowych, nie na miękkich częściach naszych pośladków. Wyczuwamy, jest twardo. <laughs> Tak? Ręce na kolana, pochylamy leciutko się do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozsuwamy sobie ręce i raz w jedną stronę, raz w drugą. Rozluźniamy sobie plecy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie ręce na kolana. Wdech i wydech, i wdech, i wydech. Jeszcze raz powtórzmy ćwiczenie. Zawsze powtarzane ćwiczenie łatwiej ciało zapamiętuje. Do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy się. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech. Druga strona, dłoń na macie i z drugiej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tym <clears throat> położeniu. Wdech, wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej i rozluźniamy sobie jeszcze na zakończenie kręgosłup. Jeszcze raz pochylamy się lekko do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozjeżdżamy ręce w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Jedziemy dłońmi z powrotem w kierunku kolan. Kładziemy sobie dłonie na kolana. Oddychamy. Wdech i wydech. Wyrównujemy oddech. Wdech i spokojny wydech. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozciągamy sobie kręgosłup. A żeby to poprawić, ręce w boczek, ręce, dłonie mocno do góry, rozciągamy ostatni raz kręgosłup, nabieramy powietrze i z wydechem opuszczamy dłonie w dół, umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń. Do widzenia.